Widzowie, witajcie w odcinku. Z tej strony Merix. Dzisiaj jestem na boxpvp anarchia.gg. I co dzisiaj zrobimy, widzowie? Jak widzicie, mam bardzo dużo pieniędzy. Naprawdę mega dużo to jest. Ponieważ wymieniłem się z top 1 na serwerze najlepszych graczy, PvP Lachon. Wymieniłem się z nim tutaj itemy na lifesteal za itemy na box PvP. Tak, ogólnie to jest legalne, tak można. W regulaminie jest, że można. Tak więc dobra. I co z tymi pieniędzmi zrobię? Chciałbym nie wydawać wszystkiego na hajs, tylko ogólnie zainwestować, więc dobra, popatrzę, w co mógłbym zainwestować. Jakiś miecz. To są jakieś. Nie wiem, bo ogólnie też bym polał to sobie, a nie chcę stracić tych pieniędzy wszystkich, więc coś gorszego po prostu kupię, słabszego. Tu już są drogie rzeczy. Nie wiem, tu widziałem jakąś szesnastkę chyba. Tak, szesnastka za 2800. Tutaj miałem jakieś gorsze itemy. Tutaj mojego shulkera, tutaj mam elytrę. Tu mam jeszcze 15, kurde, zapomniałem. Dobra, seta w sumie sobie ulepszę, znaczy zrobię jakiegoś lepszego. I co, po prostu będę próbował inwestować. Będą konkursy też na jakieś pieniądze i będę tak inwestował, widzowie. Myślę, że w anarchiczne będzie się opłacało. Ale drogie są te itemy tutaj. Za 3000 taka bania. Aha, ktoś już pewnie kupił. Nikt nie kupił. No to mamy. Klata jeszcze jakaś. Klata, myślę, że... No myślę, że tak z 15 co najmniej bym chciał. Za 600 dolarów 15. No to lepsza może jakaś. 1816. Może poczekajcie. Nie no, 18 za drogo. No 1800. Znaczy no nie za drogo, bo mam dużo tych pieniędzy jeszcze, ale no jak już mówiłem, ja wszystkiego tego nie wydam na 100%. Bo po prostu nie chcę stracić. Bo dałem za to bodajże bardzo dużo na anarchii. Bodajże wydałem no wartość około tam 100 tysięcy, 112 tysięcy, 100... Nie, to było około 100, 112 tysięcy, jak obliczałem sobie jeszcze przed odcinkiem. 112 tysięcy, 114 tysięcy, nie pamiętam. Ale no, myślę, że git. Jeszcze buty. Dobra, jeszcze tutaj jakieś lepsze. Dobra, chyba kupię te. Full 16 set, miecz 16. Schowam tutaj ten jeszcze mój poprzedni set. Tutaj miałem w ogóle buty free killa, bo się waliłem przed odcinkiem, bo w ogóle motykę 16 już miałem wcześniej. Kill off 11. Nie będę dawał tak dużo tych pieniędzy, więc po prostu kupię, nie wiem.
Za 7,5 tysiąca 15 koksów. Niech stracę, bo i tak wiem, widzowie, że jak będę miał problemy, to mi się przyda. Refy nie są jakieś super drogie. Tutaj antykobłęby. No za 2,5 tysiąca kupię. Tutaj miałem chyba kobłęby. Tak, tu miałem kobłęby. Tutaj kobłęby miałem, okej. Żeby się nie wywalił też. Tutaj coś jeszcze potrzebuję, na pewno siekierę. Jakieś drewno sobie zaraz pójdę pokopać. No i totem, ale to 15 tysięcy. Znaczy, sorry, nie 15, tylko 5, 1500, o. To też jest sporo. Wiem, widzę, że na koksy wydałem o wiele więcej, ale no. Tutaj nie no, 10 siłek to się nie opłaca, bo mi tak za sejfieku. 5 siłek za 1500. Półtora kafla za siłki. Nie powinno być źle, czekajcie chwilę, zaraz będę, ogarnę jeszcze ekwipunek, zaraz będę. Jestem już, widzowie, ogólnie pomyślałem, że kupię sobie jeszcze lepszą motykę, to ja mam motykę 18, a w poprzednich stronach są gorsze motyki. Tutaj mamy dobrą motykę, bardzo tą 18. Jest tutaj. I co, kupuję za 4000. Tutaj mamy 16, to ją wyrzucę. Znaczy, no, nie wyrzucę oczywiście, tylko zostawię tutaj. I no myślę, że mogę lecieć. Jak zginę, to nie powinien mieć jeszcze takiego problemu, bo i tak mam, no można powiedzieć, że mam tyle samo dosłownie z czym zaczynałem kupować te itemy i tak dalej, ponieważ mam jeszcze sklep ze zabójstwa z odłamkami. Dobra, więc ja bym poleciał. I no dobra. A, i jeszcze zapomniałem. Widzowie, jakby ktoś nie wiedział. Jest taka taktyka. To znaczy, jak macie na przykład, nie wiem, powiedzmy, nie wiem, chcecie, kurde, nie wiem, jak to wytłumaczyć. Chcecie szybko uciec od typa, wkleja się w was 22 set, czy coś takiego, no to ukośnik spawn tak szybko wpisuje się. Kurde, niepotrzebnie użyłem. Nie, bo widzę, ja już jestem przyzwyczajony z rapów. Żeby się zaraz nie wywalił tutaj. Jak coś, to zjem koksa, żeby miał ognioodporność. Ale wracając. I chyba po mnie. Wujek Lachon. Czyli ta osoba, czyli to jest ogólnie chłop z klanu PvP Lachona, czyli to tak jak już mówiłem, czyli tej osoby, od której kupowałem, znaczy z którą się wymieniałem tymi itemami. Dobra, tak więc zmienię SCH. I wracając, jak chcecie tak mega szybko ukośnik spawn wpisać, to polecam tak po prostu sobie zrobić. Tak. No i to was od razu tepa.
Więc dobra. Nie wiem, spróbuję tutaj polecieć. W ogóle te 200 tysięcy prawie co miałem, to jest no bardzo dużo, patrząc na to, że topka ma lekko ponad 600 tysięcy. Znaczy no, dzisiaj topka miała jeszcze o wiele mniej, ale teraz ma tyle, no to no. Chłop na mnie leci 13 set. Spróbuję jego zabić, ale to zaraz. Najpierw sprawdzę, czy ktoś tutaj jest. Na tych dalszych. Tam jest następny 13. Aha, ten poszedł se kopać. Ten on mnie zlogał? Dobra, najwyżej będę się podsadzał drewnem. Ogólnie, sorry widzowie, że tak trochę dzisiaj mówię, ale to może być spowodowane tym, że po prostu dzisiaj jest też babcia u mnie w domu. Wiecie, o co chodzi, nie chcę się wydzierać przy nagrywaniu odcinka. Kurde, może zginie. Nie zginął. Nie chcę chyba skakać, to jest tylko dopiero set 13. A wracając do tego kopania, tą motyką się zarabia więcej. Znaczy no to było pewne, że się zarabia więcej, ale sporo więcej. 59 pingu, dobra, nie jest źle. W ogóle możecie spytać, czemu mam takie słabe KDR? To wam powiem start edycji. A na starcie edycji tutaj dosłownie ciągle, no, ciągle ginąłem. I nawet nie patrząc na start edycji, to już trochę po starcie, jak sobie z setem na przykład 7, czy wtedy to były dobre sety 7 były. Znaczy o, teraz to jest kill gracz set 7, ale wtedy to były dobre sety siódemki. <coughs> I jak z setem siódemką sobie latałem sobie z setem siódemką i nieraz zginąłem przez jakiś, nie wiem, na przykład przez wysokość. I dlatego też mam taki słaby KDR. Dobra, myślę, że w ogóle zastanawiałem się, czy nie zainwestować w jakiś voucher na rangę. Pomyślałem, że to by było git, tylko że jedynym voucher na rangę na razie na rynku jest voucher na rangę VIP, chyba za 50 tysięcy, coś takiego. Z jednej strony to by się opłacało, a z drugiej strony to nie. Dlatego ja bym chyba poczekał, jeżeli będzie jakiś voucher na rangę G VIP, czy coś takiego za, nie wiem, 200 tysięcy nawet, to ja dozbieram, sprzedam moje itemy i tak dalej i po prostu kupię ten voucher na rangę G VIP. Wydaje mi się, że to będzie najlepszy pomysł.
No i po prostu, no, nawet jakbym miał wszystko teraz sprzedać, to to będzie raczej najlepszy pomysł, patrząc, że taki kit GVIP ma o wiele lepsze itemy niż na przykład ten. Niż na przykład taki VIP w kicie. I ogólnie ten. I ogólnie komendy. Też GVIP ma, no dużo ma takich fajnych komend. Przykładowo koszyk Ender Chest, a to VIP nie wiem, czy ma. Reaper All to jest dorąbane. I strefa w ogóle GVIP. Dobra, to na razie sobie tutaj odpuszczę, kopać ten kwarc i pójdę dalej. Dobra, tutaj mamy siano. Następne. No już serio, ta motyka oddaje. Mamy tak około 1000 dolarów z jednego generatora siana. To myślę, że bardzo dobra ilość. Tam już jest wykopany kwarc, czyli ktoś tam jest. I idzie prawdopodobnie do mnie. Myślę, że to jest jakiś pewnie free kill, bo jeżeli lepszy set jakiś, to on by nawet nie tknął kwarcu. Może maksymalnie siano. No, free kill. Udam się sojusz. No i powinien dużo dostać damage. O, jeszcze hitnąłem go i na pewno zginie. No. To jest bardzo czasochłonne tutaj zbierać te itemy. Bardziej farmić ten hajs tutaj na generatorach. Ale jak mam już ten 16 set, to widzę, powiem wam tak, największym problemem z tamtymi gorszymi setami moimi było to, że po prostu ja się walałem w większości od seta prawie takiego samego jak ja, typu na przykład, nie wiem, chłop miał set 16, ja miałem też 16 wcześniej, tylko że ja miałem miecz chyba 12 czy 13, a chłop miał miecz 18. I biliśmy się, no nie się w kratce, <coughs> ale no tak jakby w takiej, nie w klatce, tylko w klatce bardziej. To znaczy ja nie miałem siekiery, a on mnie zabudował w tej klatce. Mieliśmy 1 na 1 tam. I przegrałem przez to, że po pierwsze nie miałem tego właśnie lepszego miecza, on miał o wiele gorszy. Znaczy on miał o wiele lepszy, ja miałem o wiele gorszy. A drugą kwestią jest to, że po prostu... Aha. Drugą kwestią po prostu jest to, że nie miałem koksów i refów. I dlatego właśnie kupiłem tak dużo koksów, bo myślę, że w secie tym, co mam teraz, jestem w stanie raczej wyrabiać od nawet dwa dwójki. Na refach na pewno raczej nie. <laughs> Raczej. Na pewno chyba nie. Mi się tak wydaje. A na koksach na spokojnie. Tylko że właśnie tych koksów trzeba dużo. A 15 koksów to moim zdaniem na anarchii na boksie jest bardzo dużo.
Dobra, będę mu pokazał sojusz, może podejdzie. Dobra, może podejdzie. Nie wiem. To tak będzie czekajcie. A już myślałem, że strzela, tak podskakuje. On ma też motykę. Jakby miał jakąś, nie wiem, z 17, 16 albo 18, coś takiego. I bym zdropował, albo ogólnie lepszą jeszcze. I bym go zdropował, to było dorąbane. A, bo generator poszedł kopać. No jak mówię, taki generator jeden to jest mniej więcej 1000. To żeby być w top 16 trzeba mieć około 610 takich generatorów. Z jednej strony widzę, jak się tak patrzy, to nie jest duża liczba. A z drugiej strony to jest zarobiście duża liczba. <coughs> Patrząc na to, że taki generator się respi co około tak 3,5 minuty chyba. Czekajcie. Tak, to 3 minuty i 20 sekund. Taki generator się respi. A no kopie się go w mega krótko i dodatkowo ktoś was może zabić, ale no 610 takich generatorów full. I to taką motyką 18. A to dopiero na przykład taką motykę, nie wiem, 22. Tylko, albo 23. To takimi motykami, no to pewnie już może pisać nawet, nie wiem, do 10 tysięcy na minutę, albo nawet więcej. Tutaj jest ich dwóch. Dobra, będę ich bejtował. O kurde. Wkleił się 22. Znowu ten sam wujek Lachon. Kurde. To on zlogał? Chyba, że mi tylko zniknął. Tak, zniknął mi tylko. A tamten? Gdzie jest? Albo zaraz będę uciekać w tą stronę, co ja jestem, od tamtego, albo po prostu on ich zabije. Albo zlogali. Znaczy na spawna poszli. Są tutaj, a tamtego nie ma. Nie wiem, oni chyba chcą bejtować mnie.
Wypiję siłkę. I się w nich wkleję raczej. O! Dobra, widzowie, to był najlepszy pomysł w moim życiu chyba. Coś, ogólnie to zorałem od tego PvP, tego wujka PvP Lachona. I ogólnie to zorałem i myślę, że odcinek będę kończył. W następnym odcinku pewnie sobie coś jeszcze tutaj porobimy. Następny odcinek pewnie będzie trapów. Czy coś takiego. <coughs> Jeszcze jakiś kilo bym sobie lepszy poszukał, bo ta jedenastka to nic nie daje z tego kwarcu. <coughs> Dlatego mniej więcej nie kopię tego kwarcu. No, piętnastka jest tak za 3000. O, za 1099. Za 1999. Nie no, takie drogie. Mimo że to są OP kilofy, to takich drogich nie będę, to ten może jeszcze bym kupił. Na przykład ten tutaj z takim mocnym dropem, bonusem raczej na pewno bym nie kupił. Teraz. Dobra, to była tyle, widzowie. Cześć, na razie.